Cześć, dzień dobry, witam bardzo serdecznie na kanale. Nazywam się Agnieszka i niezmiernie mi miło, że tutaj jesteś, że mnie oglądasz. Liczę na Twojego kciuka w górę, bądź ewentualnie w dół, na komentarz oraz zapraszam i zachęcam do subskrypcji. Zaczynamy! Jak już widzicie po tytule, dzisiaj pokażę Wam trzy propozycje stylizacji na kolację wigilijną. Jak widzicie, pierwsza jest bardzo odważna, choć jest w takim trochę klimacie wigilijnym, świątecznym, bo jest w kolorze czerwonym. Zaraz Wam oczywiście pokażę wszystko od całości, tak? Ale najpierw chciałabym Wam pokazać tutaj górę. Jak widzicie, rękawy są tutaj bardzo, bardzo szerokie. Bardzo szerokie. To jest taki krój trochę nietoperza i ma też bardzo głęboki dekolt. To jest sukienka, którą ja kupiłam na stronie Wasyla i ona jest ze mną już dobry rok, na pewno dobry rok, na 100%. Ja musiałam ją troszeczkę przerobić, ponieważ to jest rozmiar M na L i wiecie, jak tutaj na przykład, no bo ja już teraz naprawdę, wiecie, ja bardzo ubolewam nad tym, ale ja już po prostu <sighs> robię się coraz większa. I to jest oczywiście moja wina, tylko i wyłącznie, ale nieważne. Dlatego ja musiałam ją troszeczkę tutaj przerobić, pani krawcowa mi to troszeczkę przerabiała, ponieważ normalnie mi te, bo to jest taka gumka, i ta gumka mi ciągle spadała i po prostu ciągle mi tutaj, wiecie, odsłaniało ramiona i przez to tutaj też źle się układało na dekolcie. A teraz mam bardzo ładnie zrobiony dekolt. Poczekajcie, trochę może lampę przestawię. Też mam tutaj bardzo ładnie zrobiony dekolt. No i do tego właśnie postanowiłam, że dobiorę złote dodatki, bo czerwony bardzo dobrze wygląda ze złotym, przynajmniej ja tak uważam. I zaraz sobie tutaj właśnie złote dodatki założymy. Sukienka jest w całości marszczona, dzięki czemu tutaj troszeczkę maskuje te niedoskonałości na brzuszku i no tutaj niestety podkreśla tą talię, znaczy niestety, nie niestety. Fajnie, że podkreśla talię, ale niestety od razu podkreśla trochę te boczysławy, których bym nie chciała podkreślać, ale no cóż, jak mam tego nie podkreślać, jak to mam, nie? A nie lubię takich totalnie workowatych ubrań, także wiecie, no muszę po prostu się w końcu za siebie wziąć, ale nie mam motywacji kompletnie żadnej. No, never mind. Jeżeli chodzi o biżuterię, to mam takie piękne kolczyki z Apartu, zaraz Wam pokażę. Złote kolczyki.
Proszę bardzo, takie piękne złote kolczyki. Zaraz sobie je założymy. Do tego założymy, chociaż teraz mam okropne dłonie i paznokcie, no to założymy sobie właśnie taki pierścionek. To nie jest akurat złoty pierścionek, ja go kupiłam na takich stoiskach w galerii, ale bardzo go lubię, bo bardzo mi się podoba. No wygląda ładnie, no wiecie, no może trochę może tanio wygląda, no bo jednak widać, że to nie są prawdziwe diamenty czy coś, tylko jakieś takie, ale bardzo w sumie, tak wiecie, elegancko. No i mam tutaj również jeszcze złoty łańcuszek, taki delikatny splot. I słuchajcie, ten łańcuszek to ja go mam jeszcze od mojej pierwszej komunii świętej, bo wiecie, to ja miałam komunię świętą 20 lat temu ponad, więc wiecie, no to 21 lat temu tak naprawdę. Więc no nie oszukujmy się, wtedy wszyscy... Pokażcie mi po prostu osobę, która jest z rocznika 90 ileś, która nie ma przyjęcia, nie? No właśnie. Nie lubię zapinać łańcuszków. Także to jest prawdziwe złoto, jeżeli tutaj się pytacie, to tak, to jest prawdziwe złoto. I wydaje mi się, że tutaj nie, wiecie, no można by było jakiś taki łańcuszek taki dotąd, ale ja nie chcę aż tak, bo to jest dosyć wyzywająca sukienka i może nie każdemu się ona spodoba na Wigilię, ale uważam, że jest bardzo ładna. Bardzo ładna. Ja na Wigilię bym ją ubrała. No i dobra, zakładamy kolczyki. Za długo nie miałam zakładanych kolczyków, więc... Kolejna stylizacja brokatowa, błyszcząca. To jest sukienka, słuchajcie, która kosztowała dosłownie 30 zł i ona jest taka, wiecie, trochę tutaj luźna, ona tak się nie układa idealnie, jakbym sobie tego życzyła. Jakby miała mniejszy brzuch trochę, to by było lepiej, zdecydowanie na pewno, ale ogólnie wygląda całkiem ok. Taka troszeczkę może lekko imprezowa, ale wydaje mi się, że na Wigilię jak najbardziej ok. Jest o tyle tutaj luźna i jest o tyle rozciągliwa, że jak się najecie, to wiecie, jest tu miejsce, <laughs> nie? Do tego dobrałam też szpilki, bo uważam, że najlepiej wyglądają do takich sukienek szpileczki właśnie. No i poza tym zawsze szpilki można wziąć, wiecie, ze sobą w torebkę i po prostu założyć je na miejscu, chyba że po prostu trzeba chodzić w kapciach albo coś, to wiadomo, wygląda to trochę inaczej, ale uważam, że szpilki tutaj wyglądają dobrze. Dobra, to teraz tak, podchodzę do Was bliżej i żebyście zobaczyli, jak się to pięknie mieni. I do tej stylizacji stwierdziłam, że nie wezmę tutaj żadnego łańcuszka, ale założę sobie dwa pierścionki. Proszę bardzo. O, ten jeden jest z apartu, ten jest z apartu, a ten dostałam kiedyś dawno, dawno temu od mamy.
Także tak wyglądają dłonie. Ja mam strasznie brzydkie paznokcie, więc nie chcę wam tak pokazywać. No ale o, proszę bardzo. Pach, pach, pach. I wieki temu, 14-15 lat temu dostałam od mojego brata takie kolczyki z białego złota i one są mega ładne. Tylko zgubiłam niestety zatyczkę od nich. Zatyczki, bo jedną i drugą. Chociaż może ta jest oryginalna? Może tak. Więc te są kolczyki bardzo ładne. Słuchajcie, ja je rzadko noszę, dlatego że się boję, że je zgubię, wiecie? Dlatego zgubiłam te zatyczki. Na filmie nie pamiętam, pamiętam na filmie to zgubiłam. Okej, czy to się nagrywa? Nagrywa. I tak oto prezentują się te kolczyki na uszach. Bardzo ładnie. To są prawdziwe diamenciki, więc tutaj wiecie, moja wartość wzrasta. No. Także tak się prezentuje ta druga kiecuśka. Taka zwykła, może zwykła, niezwykła powiedziałabym, tak? Taka trochę bardziej poważna może, no, ale taka. Schaboszczaki trzeba zgubić. No dobrze, mamy teraz trzecią stylizację, która na pewno odpada i muszę tej sukienki się pozbyć. Ona mi się bardzo podoba, ta sukienka, ale ona jest kompletnie nie na moją figurę. Bardzo, bardzo źle. Tutaj góra ładnie wygląda, tak? Bardzo ładnie, dlatego też nie stawiam tutaj na żadną biżuterię, ewentualnie bym mogła założyć jakiś pierścionek, ale postawiłam na czerwone usta i na złotą opaseczkę. I to wszystko, jeżeli chodzi o jakąś tam biżuterię, dodatki. Ubrałam też długie kozaki na płaskim obcasiku, no ale tutaj po prostu to wygląda tak koszmarnie, że Boże święty, ale niemniej jednak sukienka jest bardzo ładna i jest fajna na właśnie wigilijną kolację. Bardzo ładna, taka bardzo przyjemna, fajna i ona też jest z Wasyla. No niemniej jednak to nie jest na moją figurę. To tutaj tak koszmarnie wygląda, że ja na to patrzeć nie mogę. Ale nic z tym nie robię i to jest po prostu, wiecie, the worst, po prostu. Okej. No. Tak się prezentuje. No nie wiem, co myślicie? Także to był taki szybki przegląd trzech stylizacji, które można by było wykorzystać na wigilijną kolację. Jeżeli mam być szczera, to No ja z tych trzech moich propozycji raczej nie skorzystam, dlatego że ta sukienka mi się najbardziej podoba, ta, którą mam teraz na sobie, ale ja wyglądam w niej koszmarnie, matko jedyna, nie ma opcji. Natomiast ta czerwona, no to jest zbyt może krzykliwa jak na kolację dla trzech osób. No a ta taka srebrnawa, tak jakoś nie czuję jej do końca. Niemniej jednak można jakoś tak się zainspirować i powiem Wam szczerze, że będę szła raczej w takim kierunku, ale jeszcze nie wiem do końca, co wybiorę. Dajcie znać, czy któraś sukienka Wam się spodobała, czy też nie i może podpowiedzcie, co Wy ubieracie na wigilijną kolację. Może jakoś się zainspiruję? Zobaczymy. Dziękuję Wam bardzo za oglądanie i widzimy się w następnych odcinkach. Pa!